Hejka, dzisiaj możecie mnie zobaczyć tako inaczej, bez okularów, nie? No, bo dzisiaj jeszcze byłam u fryzjera. Mam krótsze włosy. No, krótsze mam. No. Ja mam teraz krótsze, moja mama mi wyprostowała, bo dziś jest właśnie 23 września. Tak, czwartek. No, i właśnie chcę wam powiedzieć, że ja jutro mam właśnie zdjęcia. Mam jeszcze grzywkę podciętą, ale ładnie mi jest w tych włoskach. Napiszcie w komentarzach, albo dajcie suba, to czyli ładnie, a jak lajka, to nieładnie. Dobra, bo jak dacie lajka, to czyli, że nieładnie wyglądam, że lepiej mi było w poprzednich. A jak suba, to czyli, że ładnie. Bo mi się to podoba. Jeszcze wezmę moją pomadkę. No to wy napiszcie. Dajcie sobie, jak chodzicie w 4,8. Dajcie lajka, jak chodzicie do 1,3. Ja bym dała suba, bo jestem 4,8. O, i wam pokażę, co tutaj zrobiłam. Tak. Jedną to mam na kluczach. O, to czeka też wszystko. Taką kokardkę. Jeszcze taką kokardkę. Jeszcze taką kokardkę. Taki naszyjnik. Taką literką A i zaraz przyjdę z kluczami. Dobra, jestem. No i mam taki pet shopika. No. No i też wam chcę, dziewczyny, powiedzieć. No niechcący. Dobra. O, ja pidi. Ała. Dobra. Że ja proszę, napiszcie w komentarzach. Ja bym was prosiła. <laughs> No bo tutaj robię właśnie brandzole, pierścionki tylko robię. To napiszcie w komentarzach albo nagrajcie filmik, że Aleksandra Klonowska, poproszę, żebyś zrobiła bransoletkę o kolorze tym, o kolorze tym, z gwiazdkami, z kuleczkami, takimi kolorami. Ja będę nagrywać, jak ja robię. No, będę nagrywać, bo teraz będę nagrywać, jak ja robię właśnie bransoletki. To.